Miałeś już swoją szansę. Zabiorę ci ten sprzęt i sam zdobędę odłamki.
Nic z tego, Shadow! Wiem, do czego jesteś zdolny i nie pozwolę ci na to! Nine i pozostali są prawdziwi! Nigdy nie dostaniesz tego sprzętu, no chyba że po moim... Naprawdę nie musiałeś mi przerywać w połowie zdania!
Jeden z głowy. Jeszcze trzy. Chcesz go mieć? To mi zabierz.
Dopóki ja tu jestem, zawsze możesz liczyć na wsparcie.
Dwa i trzy. I po sprawie, mam już wszystko. Teraz mogę korzystać z przejść, tak jak ty.
Takiś pewny swego?